Witam wszystkich bardzo serdecznie w moim kolejnym materiale na kanale. Dzisiaj z gry Rising Storm dwa Vietnam i dzisiaj omówimy sobie dość ciekawą broń, dość, yy, można powiedzieć, yy, fajny yy, sprzęt, który możemy się wyposażyć w grze Rising Storm, a konkretnie granatnik M siedemdziesiąt dziewięć. I ten granatnik posiada całkiem sporo nazw własnych. Thumper to jest jedna z jego nazw, pojawiła się również nazwa Blooptube, Big Ed, Elephant Gun, ale również Blooper, więc naprawdę tych nazw własnych trochę ten granatnik posiada. Blooper i Blooptube najprawdopodobniej wzięło się od dźwięku, który wydaje podczas wystrzeliwania pocisku. To jest taki charakterystyczny dźwięk. Jeśli słyszymy ten dźwięk i gramy U S A, no to można liczyć, że dostaniemy całkiem solidne wsparcie. Jeśli gramy Wietnamem, no to możemy liczyć na y, wspaniały prezent w postaci granatu. Nie zawsze, ale w większości wypadków właśnie tak się dzieje. W grze Rising Storm możemy wykorzystywać różnego typu amunicję, od y, granatów, granatów dymnych, aż po amunicję, która działa jak amunicja w strzelbie, jak śrut, która nadaje się do wymiatania okopów czy też umocnień. I ta strzelba ma naprawdę potężną siłę ognia, dlatego że ten granatnik ma kaliber czterdzieści milimetrów. Amunicja to czterdzieści milimetrów na czterdzieści sześć milimetrów S R i ta amunicja może być wyposażona w przeróżne typy pocisków. Mogą być to pociski hukowe, oświetlające, zapalające, dymne i tak dalej, i tak dalej. Zasięg tej broni zależy od celu i sposobu strzelania. Jeśli strzelamy bezpośrednio do celu punktowego, to jest sto pięćdziesiąt metrów, cel powierzchniowy, bezpośredni strzał czterysta metrów, natomiast strzał pośredni to jest od dwustu do czterystu metrów, więc całkiem, całkiem sporo. Trzeba tutaj zaznaczyć, ten granatnik powstał właśnie w celu wyposażenia armii U S A w broń, która pozwoli ciskać granaty na znacznie, znacznie większe odległości niż może to zrobić człowiek i to jest największa zaleta tej broni, więc naprawdę moim zdaniem spoko sprawa, jeśli chodzi o tą, e, broń. Ona w grze Rising Storm ma naprawdę dużo zastosowań, można nią się naprawdę świetnie bawić. Nie stanowi tutaj to najmniejszego problemu, jeśli chodzi o wykorzystanie jej na polu bitwy z racji właśnie na różnoraką amunicję. Możemy stawiać zasłony dymne, kiedy oddział się wycofuje lub kiedy atakuje. Możemy pomóc w szturmie, ostrzeliwując granatami przeciwnika, lub możemy wymiatać okopy czy umocnienia za pomocą właśnie wspomnianego pocisku podobnego do pocisku stosowanego w strzelbie, więc jak najbardziej tutaj możemy mieć przeróżne zastosowania tej broni.
I to jest naprawdę przyjemna broń. Jednak zaznaczam, mi się wydaje broń nie dla początkujących, dlatego że ta broń jest, można powiedzieć, specyficzna. Zacznijmy od tego, że przeładowanie trwa dość długo, trzeba odpowiednio dobrać amunicję i niekiedy trzeba bardzo rozważnie planować, co w danym momencie robimy i gdzie się przemieszczamy, dlatego że jeśli wpadniemy z granatem na przeciwnika, to to może nam się skończyć nie najlepiej. Yy, możemy zginąć i to bardzo, bardzo szybko, więc jeśli się poruszamy w okopach, na przykład tak jak tutaj mamy, to lepiej być wyposażonym w pocisk, który nadaje się właśnie do wymiatania okopów. Ten nasz wspomniany pocisk wyposażony właśnie w te kuleczki. One doskonale likwidują przeciwników, nawet potrafią zlikwidować kilku przeciwników w okopie, jeśli oni stoją w jednej linii. Zresztą ja chyba mam tu taką okazję, taką sytuację przedstawioną. Miałem okazję właśnie do oddania takiego strzału, no to możemy dosłownie wymieść dwóch, trzech nawet przeciwników w okopie. Jednak kiedy na przykład znajdziemy cel, który nadaje się do strzelania granatem, no to lepiej sobie wybrać właśnie granat, tylko to wymaga chwili, bo musimy przeładować tą broń. Nasz pocisk ala śród nie za bardzo nada się na większe odległości, z małych odległości tak, jesteśmy w stanie bez problemu wymieść okop, jednak z większej odległości ta skuteczność jest znikoma, tutaj jednak jest konieczny granat. No i wtedy trzeba przeładować i z-, wtedy dopiero będziemy mogli skutecznie likwidować przeciwników z większej odległości. Nie wspomniałem o prototypie. Prototyp tej broni to tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty trzeci. Produkcja tej broni trwała od roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego. W samym U S A wyprodukowano trzysta pięćdziesiąt tysięcy egzemplarzy tej broni. Produkowano tą broń również w Korei i R P A. Jeśli chodzi o masę, to dwa przecinek siedemdziesiąt dwie dziesiąte kilograma, prędkość początkowa pocisku siedemdziesiąt sześć metrów na sekundę i ta broń jest dość celna. W dwa tysiące trzecim roku wrócono do niej z racji właśnie na celność. Z naprawdę dość dużej odległości ta broń jest celna, więc doskonale nadawała się do niszczenia min pułapek, różnego rodzaju ładunków wybuchowych i znalazła ponownie zastosowanie w armii U S A. W grze Rising Storm ona faktycznie jest celna, ale musicie uważać na takie ryzykowne strzały, bo czasami, y, możecie zaczepić o swoich kompanów, no i macie team killa. Mnie się, y, już raczej to nie zdarza, raczej już staram się nie ryzykować niepotrzebnie, zwłaszcza że ta broń potrafi płatać figle w grze Rising Storm. Wydawało się, że strzał idealnie trafi, a nie trafił tak idealnie, no i team kill wpadł, więc no różnie to bywa z tą bronią. Trzeba niekiedy przycelować dokładnie, żeby trafić, y, przeciwnika, żeby go zmieść.
Ale jeśli już trafimy, no to naprawdę niekiedy zdarzają się nam wspaniałe strzały, tak jak tutaj, dwóch jednym pociskiem zmiotłem, więc ta broń jest i ciekawa, i naprawdę satysfakcjonująca. Ja już powoli będę kończył, napiszcie, czy graliście granatnikiem M siedemdziesiąt dziewięć w grze Rising Storm, jak wam się ta broń podoba w tej grze, czy może graliście w jakiejś innej grze, czy też się równie tak dobrze sprawdza. Mi się wydaje, że jest to broń nieco trudna, nieco wymagająca, ale jeśli uda nam się już opanować ją, no to naprawdę satysfakcjonująca. Z mojej strony to tyle, jeśli film wam się podobał, no to zostawcie lajka, zasubskrybujcie kanał, komentarze jak zawsze są dla was, trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, no i cześć!